Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj w Galerii Sztuki Wozownia na wystawie Michała Paryżskiego. Ja nazywam się Agnieszka Gniotek i wcale nie jestem w Toruniu. Czasy mamy dziwne. Ja w tej chwili jestem w Warszawie, a w Toruniu w Galerii Sztuki Wozownia trwa wystawa Michała Paryżskiego zatytułowana Obrazy będą malować się same. Wystawa, która niestety nie jest dostępna dla publiczności w trybie na żywo. Dlatego bardzo dużo materiałów będziemy się starać, Galeria Sztuki Wozownia będzie się starać publikować online i to krótkie zaproszenie, wprowadzenie do twórczości Michała Paryżskiego to jeden z elementów przybliżenia Państwu twórczości tego artysty. Dlaczego ja zostałam poproszona o to, żeby te parę słów powiedzieć? Dlatego, że Michała już nie ma. On niestety nie może oprowadzić po swojej wystawie sam. Zmarł kilka lat temu, a wystawa w Galerii Sztuki Wozownia jest czymś, co można by w uproszczeniu nazwać retrospektywą jego twórczości. Michał Paryżski przez wiele lat był artystą, który mnie absolutnie fascynował. Miałam zaszczyt organizować kilka wystaw, które pokazywały jego twórczość zarówno malarską, jak i rysunkową, jak i fotograficzną, jak i instalacje jego autorstwa. I w tym czasie stał się też dla mnie osobą bliską i stał mi się przyjacielem. Bardzo była to dla mnie pobudzająca intelektualnie relacja, ponieważ Michał był absolutnie fascynującym człowiekiem, który bardzo dużo wiedział o sztuce, bardzo świadomie ją przeżywał, bardzo świadomie te swoje przemyślenia i emocje oddawał w przygotowywanych pracach. Michała można nazwać przede wszystkim konceptualistą. Twórczość zasadza się w obszarze malarstwa, rysunku, fotografii i instalacji, natomiast przede wszystkim istotna jest jej warstwa intelektualna. To, co najbardziej frapowało Michała, to pewnego rodzaju styk pomiędzy algorytmem wszechświata, czymś, co jest bardzo uporządkowane, co on postrzegał jako bardzo uporządkowane, ujęte w rygor i na przecięciu to, co dzieje się wokół nas, szczególnie teraz widzimy, jak bardzo to dzieje się wokół nas, czyli chaos.
W sztuce starał się oddać to napięcie pomiędzy matematycznym rygorem a nieuporządkowanym gestem, ekspresją, erupcją twórczą. Druga kwestia, która bardzo go frapowała, to przejście od takie matematyczne, linearne, przejście od punktu do kreski i narastanie czerni. Kilka jego wystaw nosiło, pokazujących instalacje, nosiło właśnie taki tytuł: Narastanie czerni. Od pojedynczej kropki poprzez ten punkt, który multiplikowany tworzy linię i kolejno narasta, także kończy się na poziomie pełnej czerni, w uproszczeniu powiedzmy czarnej kartki. To oczywiście jest dojście aż do Malewicza, do czarnego kwadratu. To jest dojście do maksymalnego uproszczenia, ale to jest też opowieść o naszej percepcji i o postrzeganiu sztuki. Dlatego instalacje Michała dopiero w pełni działają, kiedy to my, odbiorcy, w przestrzeni tej instalacji się znajdziemy. To narastanie czerni daje bardzo wiele do myślenia o tym w ogóle, jak skonstruowany jest świat, ale też jak postrzegamy sztukę, jak w ogóle działa nasz aparat wzrokowy i połączenie tego, co widzimy, z tym, co na ten temat myślimy, jak przetwarzamy to w naszych mózgach i jak to postrzeganie przebiega. I to był pewien rygor, który dodatkowo towarzyszył Michałowi. Jednocześnie jego twórczość abstrakcyjna była bardzo ekspresjonistyczna i taka impulsywna, kompulsywna, bym wręcz powiedziała. Kolejna rzecz, która charakteryzuje twórczość Michała, to coś w rodzaju pisma, takiego zapisu, który bardzo często mówimy, że artyści mają swój własny język twórczy. A w przypadku Michała to nie była metafora, to nie była przenośnia. Jego prace to jest coś w rodzaju nowego, nigdzie nieskodyfikowanego pisma, które było jego narzędziem komunikacji. Żeby postrzegać to wszystko, o czym mówię, trzeba się spotkać z twórczością Michała. Jeżeli nawet nie możemy na żywo wejść do Galerii Sztuki Wozownia, to dokumentacja na stronie, zdjęcia, filmy, teksty pozwolą Państwu bliżej się zapoznać z tą bardzo dojmującą twórczością. To, co interesowało Michała, to także czas. Czas, który dla niego się skończył, ale nie skończył się dla jego dzieł. I dlatego poproszę, abyśmy wszyscy znaleźli czas, aby go poświęcić na twórczość Michała Paryżskiego. Zabrzmiało to bardzo patetycznie, Ale myślę, że musimy sobie jakoś radzić w tym dziwnym okresie, w którym pomiędzy nami a sztuką jest ściana zamkniętej galerii. Postarajmy się do niej dostać przez internet, właśnie dzięki temu, że zainwestujemy nie kilka złotych na bilet, tylko zainwestujemy swój czas w skupieniu na kontemplację sztuki.
Witam serdecznie, nazywam się Ewa Kozera. Chciałabym zaprosić na moją wystawę Temat rzeka w Galerii Wozownia. Co jest tematem rzeką? To nie tylko rzeka sama w sobie, rzeka, natura, które są dla mnie bardzo ważne, ale tematem przewodnim jest przeszłość, jest przemijanie, jest pamięć. Pamięć jest bardzo ważna dla nas i cały czas upływa, cały czas jest zmienna, tak jak właśnie nurt rzeki. Na wystawie ścierają się spojrzenia na pamięć zarówno ze strony ludzi, ze strony mojej czy uczestników moich prac, jak i pamięć widziana z perspektywy natury. Ponieważ mieszkam na wzgórzu, mam widok na miasto Będzin, w którym jest stary cmentarz żydowski, który jest dla mnie bardzo ważnym miejscem. Spoczywają na nim moi przyjaciele. Razem z nimi wykonałam projekt portretujący ich, który jest jednocześnie cmentarzem, zbiorem portretów, trochę takim albumem. Jest nośnikiem pamięci, ponieważ ilustruje ich nagrobki, które zawierają opisy dotyczące danej osoby. Jednak niestety te nagrobki niszczeją. W moich projektach staram się spotkać osoby, czy spotykam diasporę żydowską z Będzina, czy moich dziadków, do których groby znajdują się niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Czy spotykam tych Niemców, w których domu oni mieszkali. Są dane historyczne, są zdjęcia, są stare kartki, są nagrobki, które mówią nam o danych ludziach, o tym, jak żyli, o tym, gdzie spoczywają. Jednak to wszystko mija. Pamięć przyrody też umiera na naszych oczach. I to jest bardzo dla mnie przykre. Tak samo podczas pierwszego lockdownu pożar Parku Narodowego nad Biebrzą, Biebrzańskiego. To również było To również jest przeszłość. Tamta natura, tamten ekosystem stał się już tylko i wyłącznie przeszłością. Działania dotyczące przeszłości, którą tworzymy my jako ludzie, jako planeta, niszcząc ją, to niestety przeszłość, która będzie miała bardzo długotrwałe skutki dla nas, dla kolejnych pokoleń. Dlatego o tym mówię, ponieważ ta przeszłość mnie przeraża. Ta przeszłość, którą tworzymy i która jest wielokrotnie nieodwracalna. Nie zamrozimy po raz drugi kry lodowej, która odpadła od lodów na Antarktydzie. Tego nie da się zatrzymać, jeżeli wszyscy się za to nie weźmiemy. Każdy z osobna. O tym teraz, nad tym głównie teraz pracuję.
Niewątpliwym spójnikiem twórczości Ewy Kozery jest pamięć. Gubi się, myli wątki, urywa, plącze, czasami znika, ale artystka podchodzi do tego spoiwa z wielką uważnością, z wielką wrażliwością i cierpliwością. Realnym podłożem sztuki Ewy Kozery, takim punktem na mapie jest Gródków w województwie śląskim, rodzinna miejscowość artystki. Jest to dla niej obszar poszukiwań źródeł pamięci. Odnajduje je w różnego rodzaju artefaktach, pamiątkach pochodzących od jej przodków, dziadków, ale też od ludzi obcych, nieznanych z imienia i z nazwiska, obcych, którzy kiedyś zostali uznani za wrogów. Odnajduje je również w miejscach, wydarzeniach związanych z historią. Artystka czerpie również z natury. Traktuje naturę nie tylko jako obszar dziania się rzeczy i obecności człowieka, traktuje naturę również jako byt samoistny. Natura jest również tematem samodzielnym w twórczości Ewy Kozery. Podejmuje go głównie w kontekście jej umierania i dewastacji przez człowieka. Prace dotyczące tego tematu powstają tu i teraz pod wpływem silnych emocji, które są związane z wydarzeniami, które zna każdy z nas z przekazów medialnych, jak choćby pożary bagien nadbiebrzańskich czy zbrodniczy odstrzał dzików. Także obrazy dotyczące ginących gatunków. Tu w przypadku Ewy są to prace poświęcone głuszcom, które praktycznie już wyginęły.
Dzień dobry, nazywam się Magda Górska i zapraszam na moją wystawę Smażona skóra kurczaka, chrząstka i tteokbokki. Jest to wystawa nawiązująca do praktyk żywieniowych w internecie. Inspiracją przewodnią całej wystawy są filmy mukbangowe, których jest mnóstwo przede wszystkim na YouTubie. Są to filmy, które w moim odczuciu są wysoce performatywne, mają wiele zależności względem tego, co dzieje się również w sztuce najnowszej, w działaniach performatywnych. Dla mnie osobiście filmy mukbangowe oraz w ogóle praktyki żywieniowe, które możemy zauważyć w przestrzeni internetowej, są wysoce znaczące pod kątem w ogóle dzisiejszej kultury oraz patrzenia na jedzenie, nie tylko patrzenia na jedzenie tak naprawdę, ale również w ogóle dostrzegania rzeczywistości oraz uciekania od pewnych życiowych, nieuniknionych prawd. Co istotne dla tej wystawy, mukbangi są tak naprawdę jedynie elementem wejściowym. Zależało mi na tym, żeby cała wystawa miała jednak ten charakter internetowy oraz zachowała podobną estetykę, dla której dość istotna jest ta estetyka błędu oraz przeładowania. Instalacją przewodnią całej wystawy są totemy, gdzie teraz się znajdujemy. Totemy to tutaj w tym przypadku tkaniny artystyczne, które nawiązują troszeczkę do motywu mięsnego, przy czym mięso traktuję osobiście jako pewną metaforę. Jako produkt jest oczywiście czymś, co spożywamy na co dzień, bardzo często w dużych ilościach. Tutaj chodzi mi przede wszystkim o ten aspekt martwego ciała oraz o to, w jaki sposób tak naprawdę też pozyskiwane jest mięso, a więc na zasadzie walki pewnych gatunków. Owsianka jest instalacją uzupełniającą na zasadzie przeciwieństwa wobec tej instalacji wiodącej, ponieważ owsianka to zbiór fotografii z Instagrama, fotografii owsianki, czyli popularnego pożywienia porannego, śniadaniowego, które jednak w moim odczuciu bardzo często odwołuje się także do problemów z dyscyplinowaniem, nadmiernym dyscyplinowaniem ciała oraz z tym, jak bardzo to ciało jest przez nas w pewien sposób na siłę modelowane. Takim elementem przemycanym przez całą wystawę, całą tę narrację jest cytryna. Cytryna jako motyw wanitatywny, a więc motyw mówiący o tym problemie przemijania i o tym, że jednak człowiek ma swój pewien koniec i początek. Tutaj bardzo istotne jest to, że cytryna jako taka jest jedynym żywym produktem, który zastosowałam w całej wystawie.